Poranna wizualizacja to praktyka, która wspiera regulację emocji, poprawę koncentracji i poczucie sprawczości. Już kilka minut tej praktyki może obniżyć poziom kortyzolu i zwiększyć aktywność obszarów mózgu odpowiedzialnych za podejmowanie decyzji i odporność psychiczną. Jeśli chcesz wejść w nowy dzień z większym spokojem i jasnością, zapraszam Cię do chwili obecności, by łagodnie rozpocząć swój dzień na własnych, życzliwych zasadach. Podczas tej praktyki możesz stać lub siedzieć. Zadbaj o prosty kręgosłup. Nie krzyżuj rąk ani nóg. Daj sobie chwilę na odnalezienie się w tej pozycji i pozwól energii płynąć swobodnie w Twoim ciele. Jeśli zechcesz, możesz zamknąć oczy. Skup się na swoim oddechu, a ja łagodnie poprowadzę Cię przez tę praktykę. Zacznij od zauważenia swojego oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wejdź w kontakt ze swoim oddechem. Nie musisz niczego zmieniać. Po prostu obserwuj, jak powietrze wpływa i wypływa z Twoich płuc. Wdychaj spokój, wydychaj napięcie.
Z każdym oddechem możesz poczuć się coraz lżej. Jeśli w Twojej głowie pojawiają się jakieś myśli o tym, co się nie ułożyło zgodnie z Twoim planem lub co jest jeszcze do zrobienia, to w porządku. Po prostu zauważ je, jakby były przepływającymi chmurami na niebie albo spadającymi na wietrze liśćmi. Pojawiają się i znikają, a Ty po prostu przenosisz uwagę na oddech. Możesz zostawić swoje myśli na te kilka minut. A teraz z kolejnym wdechem wypełnij swój brzuch jak balonik napełniany powietrzem. Zatrzymaj na chwilę i puść. Poczuj, jak z wydechem napięcie ustępuje i robi miejsce dla otwartości, spokoju i kreacji. A teraz wyobraź sobie, że jesteś w swoim bezpiecznym miejscu. Może to być miejsce, które znasz lub wyobrażone przez ciebie. Widzisz drzwi i stajesz przed nimi. Z ciekawością przyglądasz się, jak wyglądają i zastanawiasz, co radosnego, pięknego i interesującego może spotkać cię za nimi.
Spod drzwi przebija się jasne i ciepłe światło. Może widzisz jego blask również przez dziurkę od klucza? Ciekawi cię, co za nimi jest. Powoli dociera do ciebie, że to drzwi do nowego dnia, do nowych początków. Jesteś w miejscu, w którym możesz podjąć decyzję o tym, jak zacząć. Jakby to było, gdyby wszystko dzisiaj ci sprzyjało? Jakby to było wejść w ten dzień z ciekawością i otwartością na to, co przyniesie? Jeśli zechcesz, możesz zobaczyć siebie, jak uchylasz te drzwi i wchodzisz w nowy dzień ze spokojem i pewnością. Jasne, ciepłe światło otula cię powoli i łagodnie. Rozejrzyj się swobodnie. Zobacz, co cię otacza, kto z tobą jest. Sprawdź, jak pachnie powietrze.
Co słyszysz? Nie musisz wiedzieć, co konkretnie się wydarzy. Wystarczy Twoja obecność i gotowość na to, co Cię spotka. Czego dzisiaj potrzebujesz? Może to łagodność, może pewność siebie, może wytrwałość lub koncentracja. Zadaj sobie pytanie, czego dzisiaj potrzebuję? I poczekaj na odpowiedź płynącą z wewnątrz. A teraz poczuj, jaki kolor ma to, co jest Ci najbardziej potrzebne. Wyobraź sobie, że dookoła Ciebie roztacza się delikatna mgiełka w tym kolorze. Jeśli jej na to pozwolisz, ta mgiełka pełna światła i wsparcia może się powiększyć i powoli wpłynąć do Twojego serca, wspierając Cię z akceptacją. Może wypełnić całe Twoje serce i wszystkie komórki Twojego ciała. Przyjrzyj się temu.
Możesz poczuć przyjemne uczucie spokoju i pewności. A co, jeśli wszystko dzisiaj pójdzie nawet lepiej, niż możesz to sobie wyobrazić? A teraz, mając już wypełnione serce tym, czego potrzebujesz, wyobraź sobie most prowadzący do nowego dnia. Możesz stanąć na jego początku. Spójrz na siebie i zobacz, co już masz ze sobą. Ile wyzwań, które zakończyły się sukcesem, jest już za tobą. Jaką drogę już pokonałaś, pokonałeś. A teraz, jeśli zechcesz, możesz dotknąć poręczy mostu i poczuć jego stabilność. Możesz swobodnie wykonać pierwszy krok i kolejny i przejść na drugą stronę ze spokojem i ciekawością. Jakie emocje ci towarzyszą? Może to duma, może wdzięczność wobec własnej postawy. Możesz je nazwać i poczuć w swoim sercu i ciele. Pozwól sobie pobyć chwilę z tymi wspierającymi emocjami.
To miejsce, do którego możesz wrócić w każdej chwili w ciągu dnia. Wystarczy, że zamkniesz na moment oczy i weźmiesz świadomy wdech i wydech. Zabierz ze sobą z tej wizji wszystko, co Cię wspiera. Powoli poczuj, jak energia działania wraca do Twoich stóp. Możesz świadomie odczuć podłoże pod nimi. Energia wraca do całych nóg, bioder, pleców i kręgosłupa. Wraca do rąk, barków, szyi i głowy. Jeśli czujesz już gotowość, możesz poruszać palcami rąk i nóg, uśmiechnąć się do siebie i otworzyć oczy. Dziękuję za Twoje zaufanie. Poranna wizualizacja sukcesu to praktyka, która może wesprzeć Cię w rozpoczęciu dnia z poczuciem spokoju, jasności i wewnętrznej motywacji. Badania z zakresu neuroplastyczności i psychologii pozytywnej pokazują, że regularne wizualizowanie pozytywnych scenariuszy dnia wspiera odporność psychiczną, obniża poziom stresu i poprawia koncentrację. Dzięki temu możesz również zwiększać poczucie sprawczości i ułatwiać radzenie sobie z wyzwaniami.
Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych praktyk. Jeśli podzielisz się swoimi doświadczeniami w komentarzu, będzie to dla nas ogromne wsparcie w budowaniu tego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku.